Wykonawcą przyczyn doprowadzenia mnie do tego, że ja palę flagi.
Tu może być, nie, tu może być tylko wszczęte przeciwko panu, że pan pali flagę.
Ale oni nie wszcząą, bo się boją. Bo ja jestem pod ochroną artykułu 25.
I to jeszcze lepiej, jakby pan chciał, to wtedy ja panu odmówię, bo pan się nie może sam oskarżać.
No, kolega mnie oskarża i też bez przyczyny, że...
Samo oskarżać pan się nie może, proste?
Tak, tak, tak.
Jak to pan wytłumaczy? Ale mi chodzi o to, że może pan nie samo się oskarża, tylko pan chce coś w tej sprawie zmienić. Czyli jest postanowienie, posłuchaj, to postanowienie polega na tym.
Tak.
Brak znamion czynu zabronionego, to gdyby to sąd orzekał, posłucha pan, gdyby to sąd orzekał, to jest uniewinnienie.
No jak to? Symbol państwa palę? Tak.
Prokurator nie może tego zastosować, natomiast jest ten sam przepis i może tylko umorzyć, więc to jest równoznaczne z uniewinnieniem.
Proszę Wysokiego...
Pytanie pana, moje do pana jest, co pan chce w tym zażaleniu?
To też tłumaczę, proszę Wysokiego Sądu, jeśli spalenie polskich flag trzykrotnie nie robią śledztwa przeciwko mnie, tylko umarzają, bo to nie jest przestępstwo. Jeśli ja teraz gotowy jestem spalić 20 zagranicznych, a na końcu jestem gotów godło Polski i flagę jeszcze raz tak zbezcześcić, jak jeszcze nikt nigdy, no to proszę bardzo. Ja mam do czynienia z prawnikiem, prawda? Wysoki Sąd jest prawnikiem.
Proszę pana, pytanie moje jest, co pan chce?
Przyczyną jest niewykonanie wyroku przyznającego mi rentę wypadkową. Dlatego demonstruję. Bez przyczyny nie demonstruję. A wobec tego, że prokuratorzy bez przerwy tylko odmawiają, odmawiają.
Pana, będziesz pan demonstrował, znowu pan będziesz miał sprawę, czy nie, to już na nim nieważne. Mnie chodzi o załatwienie tej sprawy dzisiaj. Rozumie pan, o co chodzi?
Tak, tak.
Postanowienie wydał prokurator. Pan się na to zażalił.
Tak.
Pan nie może się sam oskarżać, ale jeżeli pan uważa, że to jest krzywdzące dla pana, że pan coś więcej chce, ale co pan chce przez to?
Tak. Tak, tak. Tłumaczę wyraźnie.
Co pan chce, żeby prokurator zrobił?
Mają wszcząć śledztwo przeciwko
Nie. W pana sprawie co ma prokurator zrobić?
sędziom, którzy nie wykonali wyroku przyznającego.
To musi pan nowy wniosek złożyć do prokuratora, a nie do sądu.
Ale nie, proszę Wysokiego Sądu.
Tu jest sprawa prosta.
Nie, proszę Wysokiego Sądu. Gdybym ja tego dowodu materialnego, wyroku przyznającego mi rentę wypadkową nie miał, to bym w tej chwili proces przeciwko mnie był wyprowadzony za spalenie flagi.
Dobra, inaczej się nie da.
No jeśli flaga państwowa jest tylko płatem materiału, tak, to powtarzam ostatni raz, ma być wszczęte śledztwo przeciwko Tuskowi, Seremetowi,
Ma pan, wnosi pan o coś czy nie? Wnoszę o wszczęcie śledztwa przeciwko Tuskowi.
tak, Seremetowi, Seremet, Lipowicz
Co jeszcze? Dobra, a w tej pana sprawie o co pan wnosi?
i tak dalej. To jest właśnie to, że po to demonstruję, żeby zmusić.
I po to zażalenie pan złożył.
Tak, tak. Zobaczymy, jak zagranica się odezwie na palenie ich flag.
Tłumaczę, w czwartek rozmawiam z adwokatem w sprawie skargi konstytucyjnej. Gdy ja wnoszę subsydiarny akt oskarżenia, to się nie nadaje mu biegu. Jeśli jest mój akt oskarżenia bezzasadny, to proszę mnie oskarżyć z artykułu 234 i 238 kodeksu karnego.
Panu mówię, że o to pana będą oskarżali inni, sąd będzie osądzał, a nie skarżył.
No to też właśnie, tak, proszę tego sądu, to czemu nie ma odważnego mnie skazać, skoro ja w pismach piszę premier, bandyta, Tusk i to adresuję, nie ma na to odpowiedzi.
Więc teraz osądzam tą sprawę.
No to z kim ja mam do czynienia?
Ktoś z panów tam kojarzy, o co chodzi?
Tak, no oczywiście, że tak.
Jeszcze raz powiem. I pan sobie wyjdzie, przeanalizuje z panami i wrócimy na koniec.
Nie.
Pan, posłucha, pan teraz nic nie mówi. Jest postanowienie prokuratorskie o umorzeniu postępowania, uznając, że nie ma przestępstwa. Nie ma znamion przestępstwa. Więc to jest równorzędne z uniewinnieniem gdyby to było przed sądem. Pan żali się, ale ja nie wiem na co. Na Tuska się nie może żalić, bo może składać wniosek na Tuska, na Komorowskiego, na kogo chce. Kaczyńskiego, czy tam na Wszystkich Świętych.
Proszę.
Natomiast w tej sprawie, słucha pan dalej, w tej sprawie pan się żali.
Tak.
Ja proszę panów, żebyście się dogadali, o co prokurator umorzył za palenie flagi 10 marca i 19 marca. I teraz pan złożył zażalenie. I na to zażalenie. Mnie nie interesuje, czy żali się na ręce, na Tuska, na Babcię Świętą i tak dalej.
No tak, tak.
I proszę teraz sobie wyjść, przeanalizować, bo ja mam następne sprawy, za chwilę pan przyjdzie z powrotem.
Nie. Nie, proszę wielkiego sądu, to jest bez sensu.
Nie jest bez sensu, bo pan mi nic nie powiedział.
Bez sensu, bo jeśli wysoki sąd jako prawnik nie może zrozumieć, że przyczyną jest niewykonanie wyroku przez miarę dodatkową,
Pan może słuchać. Widzę, że pan inteligentny, bo pan pisze normalnie po polsku.
tak.
Pan nie pisze z pan normalnie.
O właśnie, i chcę powiedzieć, że dwa razy na siłę mnie zawieziono do szpitala dla psychicznie chorych i teraz trzecie badanie, aż...
Ale to pan posłucha, co do pana mówię.
Tak.
Pan ma postanowienie i to pana postanowienie ja rozpatruję. Ja nie mogę nic innego rozpatrywać. Mam tak, nie inaczej.
Nie.
Pan se będzie inne rzeczy robił, jak do mnie trafią, to będziemy na inne rzeczy rozmawiać.
Wysoki sąd,
Jeszcze raz panu mówię, spalił pan flagę, prokurator powiedział, że to nie jest przestępstwo. Ja rozstrzygam. Tylko pytanie, czego pan chce?
no to przepraszam, to ja tylko prosto się pytam, obowiązuje artykuł 130?
Żeby to było przestępstwo, czy co? Czy pan chce, żeby uznać, że to było przestępstwo, czy co?
No to niech będzie, tak.
To ja chcę, żeby to uznać, że to było przestępstwo i dziękuję bardzo.
No. No i wtedy, a ja się nie boję, że mnie oskarży. O to się właśnie rozchodzi.
Dobrze. I to zapiszemy. Ja chcę, żeby uznało, że to jest przestępstwo.
Tak, tak, tak. I wysoki...
Postanowienie będzie ogłoszone, nie wiem, bo komputer się dziwnie co chwilę posłucha pan.
Nie, ale to nie, ja proszę przestać do mnie.
No i dobrze, że pan prosi, ale będzie ogłoszone koło której?
Około pierwszej godziny.
Tak. I proszę wyrokiem sądu, żaden prokurator się nie odważył przeciwko mnie wnieść aktu oskarżenia. O to się rozchodzi.
Dobrze, już dziękuję.
No. Już chyba wystarczająco.
No, drugi raz chciałbym, żeby pan wiedział, pan sobie może pisać, jak pan będzie na Tuska i będzie sprawa Tuska, to będziemy o Tusku rozmawiali. Na razie jest rozmowa o fladze.
No,
Sąd nie orzeka jak prokurator.
ale
Sąd ma swoje sprawy i tylko w tym zakresie orzeka.
co to jest za państwo,
I będzie pan tam orzeczenie w tej sprawie.
co to jest za państwo, jak ja państwo zniesławiam? Co to jest za państwo, gdy ja zniesławiam funkcjonariuszy i brak na to reakcji? Obowiązuje artykuł 137, obowiązuje artykuł 226 kodeksu karnego.
Poczeka pan, nie przejmuje się, będą reakcje, nie ma sprawy.
A no właśnie. No, myślę, że będą reakcje, jak my wysyłamy teraz do Komisji Europejskiej.
Ale to jest system, no.
Dobra, dziękuję. Do widzenia.
To jest system prawny. Proszę następny.
No taki system prawny jest, tak.
Zadzwonił teraz.
<laughs> To jest system prawny. <laughs>
Ile? Komentuj, ludziom nie przeszkadzaj.
12:05. Dobra, ja muszę sobie lecieć.
Nie no, godzinę.
No.
Słuchaj, ej, ja pojadę za ten nadarzem.
Słuchaj, podej, bo ci tłumaczymy koledze oddać go.